O, patrzcie, widzicie, kolejna paczuszka do mnie przyszła, jest nawet kokardka, nie wiem, czy widzicie. I kolejny unboxing będzie, ale tym razem to jest prezent. Chciałbym powiedzieć, że to jest prezent od fanki, ale niestety nie mam tyle szczęścia. To jest prezent od przyjaciółki z okazji moich urodzin, która swoją drogą tu siedzi i obserwuje mnie, więc to jest nagrywanie na żywo otwierania paczki, gdy jestem obserwowany przez nią, a w dodatku ja nie umiem udawać, jak prezenty nie są udane. Zatem po pierwsze jest presja na mnie, po drugie jest presja na niej, po trzecie jest presja na was. Zatem chodźcie, otwieramy kolejną paczuszkę, która jest geekowa. Ciekawe, czy już coś potłukłem.
Back. He's the man behind the mask, and he's out of control.
Okej, e, najważniejsza rzecz, sznurek. Sznurek. Zresztą trzeba przyznać, że to jest plus, bo od razu sznurek idzie dla kogo? Gdzie jest mój gnój? Jest gnój. I dziadu dostała sznurek. Pierwsza nagroda. Dobra, e, jakoś to się pięknie otwiera. Dzisiaj nie mam mojego super uber noża. I nie umiem tego otworzyć. Ah! E, uwaga, uwaga, jest papier. A może to do góry nogami było? Nie, chyba nie. <laughs> Dobra, jest papier. Więc już po pierwsze, nie wiem, czy wygrywają, czy nie, ale będę mógł buty na przykład wyłożyć, jak mi zmokną. Nie wiem, czy wam tak kiedyś mówiono, ale tak się kiedyś robiło. Pierwsza rzecz. dwadzieścia trzy magnets. Magnesy. Magnesy na... Tu proszę zobaczyć sobie. Magnesy na lodówkę. I nie tylko na lodówkę, bo ja to chyba będę brał do pracy. Eee. Mój największy problem, że to trzeba wszystko zawsze zniszczyć. O, okej, widzicie, ciach. Mamy kapit... O, Red Skull! A, Red Skull jest okej, dobra. O Jezus Maria, to są dwa takie. Patrzcie, jak to się mnoży. I wszystko dla mnie. Spiderka sporo, sporo Spiderka. Hurra! For the coś tam hero. Ładne. E, fajny pomysł. To będę używał. Jest Hulk Smash. Do wyrywania samemu. Będę potem mógł sobie jakieś notatki do tego robić. W środku już nic więcej nie ma. Ech. Jakbyście chcieli sprawdzić. Pierwsza rzecz wyrzucona. Patrzymy dalej. W ogóle ci nie patrzcie, dopóki ja nie wyciągnę. Druga rzecz. <laughs> Cyborg, ale na, na tego, jak się nazywa, na klucze będzie im pasował. Miałem już Luke'a Cage'a tutaj. Złamałem mu główkę. Wrócił. Znowu mu złamałem główkę. Zniszczyłem też It Pennywise'a. To teraz następny w kolejce jest ach, Cyborg. Fani pudełeczek z Funko Popów. <laughs> Dobra. Takie coś pokazać w kamerze to jest w ogóle najgorzej. Jest sobie malutki cyborczek. To nie jest mój cyborg, żeby nie było.
To jest mój cyborg, ale tego cyborga znaleźć Funko Popa wersję Teen Titans Go, która nie jest wersją wojskową, która chodzi za osiemdziesiąt złotych. Bardzo ciężko. Jak ktoś chce mi wysłać, zapraszam. Oczywiście wysyłajcie mi, yy, będę bardzo wdzięczny. Ale jest sobie cyborgek. Cyborg yy, i teraz możemy wszyscy... Cicho, cicho, cicho. Release the Snyder Cut, Snyder Cut. <gasps> I patrzymy dalej. Przede wszystkim... O, <laughs> wiecie co najgorsze jest to, kiedy dostajesz od kogoś prezent i wiesz, że będziesz musiał ten prezent temu komuś oddać. Bo nie oszukujmy się, dostałem w prezencie notatnik. Notatnik z Deadpoolem. Więc ja już wiem, że ten prezent, <laughs> ja już wiem, że ten prezent oddam. I w tym momencie widzę, że ktoś się rzuca i ten nie, nie, ja chcę notatnik. Więc nie oszukujmy się, e, notatniczek malutki e, z Deadpooliczkiem. Dostałem tylko po to, by go oddać. To jest bardzo sprytne. To jest tak jak, jak masz dziecko, kupujesz mu zestaw Lego Millennium Falcon i sam je układasz. To jest dokładnie to. To jest dokładnie to. To ja nawet zrobię już tak, bo ja już wiem, że on to tam idzie. Tak to w dzisiejszych czasach jest, naprawdę. Ale fajne magnesy, żeby nie było. Swoją drogą nawet myłem lodówkę niedawno, tak z zewnątrz, więc wiecie, to idealnie pasuje. Dobra, zostały dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, Quicksilver X-Menowy. E, nie mam Quicksilvera X-Menowego, to jest jeszcze wersja, swoją drogą, to nie jest wersja, jak widzicie, e, filmowa. Nie pamiętam, czy jest wersja filmowa. Oczywiście Bubbleheadzik ładny, muszę przyznać, ładny, popatrzmy sobie. Nie ma jakiegoś brudku. Jak na zwykłą figureczkę jest bardzo fajny. Do tej kolekcji tutaj gdzieś do... Nie mam pojęcia, gdzieś tutaj musi trafić. Ma swojego brata Cable'a, gdzieś tutaj jest jeszcze Archanioł, gdzieś tu łazi pewnie. Jest Archanioł, jeżeli go widzicie. Um, jeżeli nie wiecie, albo inaczej, jeżeli wiecie, gdzie ja mógłbym znaleźć nowe miejsce, żeby poukładać popy, napiszcie mi, bo ja się gubię i wiecie, i Quicksilver, który będzie biegał wszędzie, mi za bardzo nie pomoże. Mm-mm. Czy jak też tak, też tak umiecie? I ostatnia rzecz. Swoją drogą, tak jak rzuciłem ten sznurek na początku filmiku, tak mój kot dosłownie w tym samym miejscu jest przez cały filmik. To jest chyba pierwszy raz w życiu, kiedy mój kot się nie ruszył i ciągle jest tylko przy sznurku. Teraz jak w takich złych komediach, tak <gasps> będę trzymał ten papier. Mm-hmm. Ale fajny papier, ja. Dobra. Pudełko. Dobra, chaos. I co znowu, rozrzucam wszystko, mój kot się nie rusza. Gdybym mógł kamerę tak wziąć, to bym wam to pokazał. I ostatnia rzecz, Gwiazdy, woj- Gwiazd- Gwiazdy Wojny. Gwiazdy Wojenne, um, to jest taki czas, kiedy było. I mamy R dwa D dwa kubeczek. Bardzo klasyczny. Nie jest potłuczony. Okej. Najważniejsza rzecz, żeby sprawdzić.
zero trzy będzie do picia. Swoją drogą, ale to, to jest fajna wersja. Ja widziałem sobie takiego, mm, takie pudełeczka na różne, różne rzeczy, że tutaj można było ciasteczka chować, R dwa D dwa i tak dalej. I zdecydowanie wolę R dwa D dwa z takich rzeczy, a nie na przykład C trzy P O. Mm, ale ogłoszono swoją drogą dzisiaj albo wczoraj, że Taika Waititi reżyseruje film z Gwiezdnych Wojen następny i wszyscy, jak jeden mąż, się cieszą tym. A ja wam powiem, uwaga, uwaga, niepopularna opinia, a ja mam to gdzieś, a co więcej, ja tego nie chcę. I powiem wam dlaczego? Bo jestem zmęczony Gwiezdnymi Wojnami. Po tym, co zrobił J J Abrams, mam dosyć, chcę wrócić do domu. I niezależnie od tego, że uwielbiam Taikę, to po prostu... Ile razy, wiecie, ile razy możesz mi łamać serce, zanim ja powiem nie. Nie. Już koniec. Dobra. <laughs> Króciutki, szalony unboxing. O, mój kot się gapi na sznurek. Może mi się go uda jakoś... Mój kot już ma swoje latka. Ale jego ganianie za sznurkiem polega na tym, że on się gapi. I właśnie tak wygląda to teraz. Gapi się. E, w każdym razie, ocenię przyjaciółki zostawiam, czy reagowałem naturalnie. Sądząc po minie wygląda, że tak. Bardzo jest zadowolona z tego, że kupując mi prezent, sprawiła sobie notatnik. <laughs> I swoją drogą, chyba też tak bym lubił. Jeżeli komuś kupuję prezent i on nagle mówi, słuchaj, wiesz co, ale nie, ty, ty weź to. Dobrze. I odpisuję od podatku. <laughs> Z tych wszystkich rzeczy nie wiem, co jest najfajniejsze. Znaczy poza oczywiście moim cyborgiem. Ale do kluczy idzie malutki cyborg, bo już tak długo nie miałem przy kluczach niczego, że się przyda. A Quicksilverek gdzieś tam go damy. To bierzemy ze sobą pewnie do pracy. Szkoda, tu jest niby dwadzieścia pięć, ja nie wiem, czy tu jest dwadzieścia pięć. Szukam jakiejś fajnej house. I jest cytat. Nie ma jak wrzucić cytat, którego ledwo się nie da przeczytać. Uh, and as if somewhere in deep recesses of his mind there still lived the Incredible Hulk. Ale w porządku. Nie trzyma się. Pamię-, a, dobra, jesteście młodzi, to nie pamiętacie, był taki ziomek um, Ari, U-, Ari Guler, coś w tym rodzaju, który e, chodził po różnych t-, telewizjach i on chwalił się między innymi tym, że e, był właśnie taki elektryczny coś tam i że dzięki temu miał jakieś supermoce, bla bla bla. Prawie coś w stylu Kaszpirowskiego i tego, co robił ręce, które leczą i wodę wam elektryzuje. Coś w tym rodzaju. Ale dobra, nagadałem się. Krótki, szalony filmik. Czekam oczywiście na wasze zdanie, co wam, co wy sądzicie. To jest kolejny, jeszcze bardziej dziwny, więc pytajcie, pytajcie, właściwie odpowiadajcie, to ja pytam, czy wam się taki styl podoba, co sądzicie o takich unboxingach, czy któraś z tych rzeczy jest do wyrzucenia, e, czy uważacie, że udawałem tak, żeby ona tak naprawdę, a ona tutaj... <laughs> Więc czekam na wasze komentarze. E, widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu, a ja idę się pobawić moim, moim cyborgiem. Moim elektroniczną zabaweczką z jednym dużym czerwonym okiem. Na razie.